Siemanczko, jeszcze na Agro i dzisiaj wam nagram sprawdzanie map rolmaszowo tak na szybko, bo mam krótką przerwę dziesięciominutową i szybko wam nagram taki odcinek ze sprawdzania. <clears throat> Ta mapa już dawno wyszła od rolmasza. No i tutaj się P D A prezentuje, jest czterdzieści trzy pola, biogazownia, dwa, cztery, S K R, S K R, P, S K R, stacja wybuchnia, sklep, handel zwierzętami. I tak się gospa prezentuje. Poczekajcie, bo tu, tu jest ze świnią męczonym rozgrał. Fajnie, trochę fajnie, fajnie. <clears throat> Ona była na początku wydania, czy kiedyś ten. Tu jest jakoś ten. Tu jest właśnie ten. Tu jest dom taki. Tu jest sąsiadów są. Jest jedna chyba gospa. Czy dwie? Dwie. Dwie są. Dwie są, tu jest druga. <clears throat> Fajny ma klimat, o tu jest zióro. To była mapa już dawno wydana, ale mówię wam tak sprawdzę. Orlen. O. Pola, to jest ta tekstura jeszcze na początku dziewiętnastego chyba. Ta stara. Tutaj. I zostawcie subika, łapkę w górę. To jeszcze nie ma. Powiadomienia, jakby co to okno mam otwarte, ale zaraz zamknę. Będzie słychać. Dobra, więc tu S K R. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.